Chronię się przed farmazonem.
Oło! Byłem przekonany, święcie przekonany, że mam usuwaną historię. Jestem za głupi, no. Właśnie babcia mi może pomóc. Ale nie możesz mówić takich rzeczy na streamie. Jak się pisze ży? Jest! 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 Tak, nie! Nie! Chyba nie! To jest moje ostatnie siano, przypominam.
Wracam se z misji, wracam na chaty.
Tak! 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 Ja A mam nadzieję, że wam się podobało przynajmniej. Siema, siema, co szkoda, siema. Czemu nie golisz fiuta? Na chuj golić. Co będziesz robić? Będę tańczył! Będziemy dziś tańczyć teraz. O. Młody Marco Polo! On to ja pan, ona będzie na trapka.
Chciałaby posłuchać ćwierkania ptaszka.
Trochę za płaska. Nie lubię się o gustach, a ja powiem wszystko. Lubię skaczące dupska, a nie wszystko.
Za taką tyczkę oddałaby nerkę.
Ja za mało, baby, włoski żgolo. One wszystko ze mną być mało.
Chodzę je jak wielki szum. Mam nowe skoki, pachnę Jimmy Choo.
Ej, maluszka, ona
Do tatuśka, gdy takiego widzą ściągają
nowe, nowe, marki przez głowę. Marki przez głowę!
Boskie
Golo! One trzy, to nowe słowo. Które to moje, nigdy nie pytam, czy mi pozwolą.
Władam
Szablon jak Zorro. O, to tylko prolog. Biorę pionowo, biorę poziomo. I nie wiadomo. Szablon jak Zorro. O k***a, się zmocił. Serduszko na was. Dawaj to.
José Rudinho, analityka sportowa FC Ulani.
Jose Rudinho! Analityka FC Urani!
Kole pije kole, chronię się przed farmazonem.
Pije kole! Przed farmazonem!
Jadę se nad wodę przez niewolę. Robimy to z braciakiem, tak jak Paweł i ja Kole.
Pod braciakiem! O Lecimy!
Chyba nie mewa, to tak wybuchłem, się rozjebała lewa.
Lecimy, widzowie! Piję kole!
Piję kole, chronię się przed farmazonem. Jadę se nad wodę przez niewolę. Robimy to z braciakiem, tak jak Paweł i ja Łukasz Golec. Ja tu grama, ty Mateusz Borek. Parasolem piję kole, chronię się przed farmazonem. Nad wodę.
A leżak, bo i dupa była wielka.
Ale ma piękna!
Heja, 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 hejka.
Jakeja!
Palę se hejza.
Co?
Jadę se zmienić pejzaż.
Tańczę!
Telefonów nie odbieram. Emano kolega, bo go nie ma.
No czekaj, idź mi stąd!
Wiecie, o co biega. Wracam se z misji.
Robimy to z braciakiem!
Tak jak Paweł i ja Łukasz Golec.
Ona długa kole!
Ja tu grama, ty Mateusz Borek.
Czekaj. Robimy salto, widzowie. Twitcha!
Pod parasolem piję kole, chronię się przed Jadę se nad wodę przez nie porę.
Nie, czekaj. Co? Nie mogę, stary, tańczyć, bo i babka zabrania. Poka ile z donate. Ja sobie to wypłacam, stary, bo ja mam... Nie ufam. 20 zł prawie, prawie 20 zł. O nie, to casino. O nie, wydało się. Jeszcze współpracę dojść, to zrobić prawie 20 koła. Właśnie, co z tą współpracą z GeForce Kitchen? Czekaj. Czy jak to napisać? Czekaj, k***a. Widzowie, pomóżcie mi. Chat GPT, O. B, O, S, P, U, C, Z. Dobra. Tylko teraz to pozmieniać. Wyszukiwane por. Nie! No, byłem przekonany, święcie przekonany, że mam usuwaną historię. A jednak brudy wychodzą. No por był, no nie wiem, co mam ci, stary, tu pokazać. Dobra, ja to skopiuję i sobie to wyślę tutaj do GeForce Skinsa na stronie obok. Dobra, to napiszę przy was. No ja nie umiem tego pisać, pomóżcie mi, widzowie. Jestem jak Random Bruce.
Wolisz Azjatki, murzynki czy bardziej gustujesz w karlicach?
Co ty piszesz, k***a, Twitch Administration? Nie no, Azjatki są spoko. Chyba nie widzę tego. Pokaż to o teraz. Mógłby przynieść korzyści obu stron, moja społeczność. Opis twoją społeczność, na przykład. A, co ja mam tu opisać? A. Nie, no wróć mi tu. Tytuł. No nie, od nowa, k***a. Nie umiem, stary, jestem za głupi na współpracę. Nie, tym się już. Pisz już ma te skrzynki. <laughs> Nie wiem, na chuj jak się nazywam, no. Ja jestem za głupi, no. <laughs> Nazywa się jak... No jestem za głupi. Rybson, no pomóż mi! To chodźmy MTK kanał, MTK chodź kanał. Czekaj, witam, nazywam się Jakub. I pochodzę z Polski. No pewnie z Rumunii, dobra gościu. Nie pomagasz.
Siema. Co ty piszesz, debilu?
No co piszę, no. Ja nie wiem, jak się to pisze.
Dobra.
To tak. Po chuj piszesz Jakub, napisz Cygus normalnie swój nick.
No ale ja się tak nie nazywam!
<laughs> Jak ty się nie nazywasz? A co piszę na Twitchu?
Co za debil, no.
Pisz tak.
No.
Jestem streamerem na Twitch pod nickiem no Cygus, nie? 134.
Czekaj, no dobra, no i jestem streamerem na Twitchu.
Ta. No możesz od razu wkleić link.
No.
Piszę do państwa z propozycją współpracy. Nowe zdanie jak coś.
Co to jest nowe zdanie? A.
Jak to jest nowe zdanie? <laughs> Co ty gadasz do mnie?
No.
Która, jak wierzę, przyniesie korzyści obu stronom.
Co?
Tak mi napisał ChatGPT. Zajebisty pomysł.
Co? Nowe zdanie? No jest nowe zdanie.
<laughs> Co ty kurwa tam szpącisz?
Co? No gadałeś mi napisać nowe zdanie, no to napisałem nowe zdanie.
Ziomek.
Piszę do państwa. Nie wiem, dobra, kurwa, dalasz. Czy ty mi śmiejesz zamiast mi pomóc?
Dobra.
Nie wiem, kurwa, no nie. Właśnie babcia mi może pomóc. No tak, bo babcia pisze listy. Dobra. Babcia mi pomoże. No, możesz wejść.
No ale o co tu zależy, jako światło, bo ja tu nie...
No właśnie boję się, bo ja ci będę ten, ty mi mów, co ja mam pisać, a ty, ja ci będę pisał.
Ale do kogo to jest, o co to chodzi? Na jaki list zależy, do kogo piszesz, o co chodzi?
No. Nie wiem, jak to ci wytłumaczyć, ty i tak tego nie pojmiesz.
No ale o co chodzi?
Pisałeś kiedyś list?
No nie!
Dobra. A pisałeś do kogoś, że o jakąś propozycję albo coś?
No o pracę czy o coś, no zawsze, no.
No to tutaj podobnie muszę napisać.
Ale o co ty tam chcesz, kim ty to chcesz być? Pracować z kimś chcesz, tak? No współpracować, no.
Współpracować, no. No. Dzień dobry ci piszą. To masz ten.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pierwszy, jak zacząć?
Zwracam się do was z prośbą o przyjęcie mnie do współpracy z wami.
Czekaj, powoli, bo nie zrozumiałem. Jeszcze raz. Powoli.
Do współpracy z wami, z waszą firmą, bo to nie wiem, to jest firma, no to z wami, z waszą firmą.
Czekaj, bo zwracam się do was z prośbą o przyjęcie mnie.
Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Dip skibidi dip skibidi dop.
No więcej bym musiała wiedzieć do...
To nie wiem, jak się wytłumaczyć tak na polskie. To jest hazard, no.
Hazard, ale to jest nielegalne.
Cicho, bo się nie miał takich rzeczy na streamie. Dobra, idź stąd. Nie, dziękuję. Dziękuję. Nie możesz, ale nie możesz mówić takich rzeczy na streamie.
<laughs> No ale... <laughs> Na jakim streamie? Ja nic nie wiem.
A mówiła baba na polskim. Ucz się, bo będziesz pisał listy i gówno. I nie umiem napisać o współpracy, co nie?
Szanowni Państwo, nazywam się twoim... Wklejasz mi to piąty raz! Ja nie rozumiem połowę, co tam piszę, stary. Nie będę tego robił.
Zobacz na czacie, masz gotowe do skopiowania.
Ale to jest jakieś skomplikowane słowa tam są, Jak się pisze ży? Nie wiem, no... Ja tak na moje, oni i tak odpiszą. Dobra, Oni i tak odpiszą. Dobra. Co XD? Dobra. To sobie jak już tu jesteśmy, to bym sobie jakąś skrzyneczkę otworzył w sumie. Tylko 5 zł, widzowie, to nic, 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 to jest nic. To bym sobie otworzył. Może oddać. Ty O, dobra, nie, nie inwestujcie w to, widzicie, 5 zł dostałem skina za 28 groszy. No i koniec, no i koniec, stary, no niestety. Chyba sobie jeszcze jakąś skrzyneczkę za złotówkę. To mnie, na to mnie jeszcze stać. No co za gówno. Jeszcze raz. P2000 odsłoń. Gówno, dobra. Nie mam tu zbytnio dużo skinów, widzowie, widzicie? Nie mam tu skinów w ogóle prawie. Ale mam Glocka za 12, o mam Glocka za 12 zł, czy ja dobrze widzę? Dobra, tak, sprzedam sobie to.
Skibidi dop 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 dop, yes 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 yes, dip skibidi dip skibidi double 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 double, yes yes.
Dobra, i mamy, wszystko sprzedaj. No nie, bo chcę sobie to wypłacić jako skina. Dobra, mam jeszcze 5 zł, widzowie. No dobra, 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 niech wam będzie. Zaryzykuję. All in, tylko sobie, stary, zostawię tego. Glocka za 12 zł zostawię, bo chcę z tego wypłacić potem. Bitewkę, no dobra, to idziemy bitwy. Uwaga, widzowie. Lecimy. Wygrał No nie wiem, to jest kurwa no. Po współpracy. Jak po współpracy? Za 30 zł bitwę. Dobra, to all in, widzowie, all in! Przywołaj boty z botami. Dobra, próbujemy z botami, próbujemy z botami. Co XD? Co za dobry skin? A, jakieś gówno. Wygrałem na razie. Nie! No nie! O, jakiś fajny skinek. Nie wiem, ile mam, stary, czy wygrywam. Ostatnia.
Jest! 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 Woo! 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 Yeah, mamy to! 92 zł wykręciłem! Młody hazardzista! Dobra, sprzedaję to w pizdu. Hazard! Hazard! Juuu! 10 skrzynek boby. Próbujemy 10 skrzynek boby. I boty czy publiczną? Boty, boty, dobra, dobra. Lecimy widzowie! Nic nie odda, to ja nie wiem co. Uuu, będzie ciężko. Już? Już za 16 zł! Tylko nie przebije, k***a. Co? O! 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 Eluwina. O! K***a! Nie! Nie! K***a, nie! Nie, no. Nie chcę. K***a, dobra. Nie! K***a, to tak nie skończy. To tak nie skończy. To tak skończyć nie może. To jest k***a, jeszcze kasę? 3 złote mam! Dobra, może dobra, zagramy. Dobra, zagramy pierwsze za te 3 złote, zobaczymy, czy coś trafi. 3,20, idealnie, pato. Dobra, próbujemy. No i co k***a? Czego się spodziewałem, jak zwykle to jest k***a. Nie wiem, no. Dobra, k***a, nie, tak nie będzie, stary. Tak nie będzie. Za 50 zł to cipy grają. To jest moje ostatnie siano, przypominam. Dobra. Lecimy widzowie! Nuta, dobra, już nuta, już leci, latuje nuta, już latuje nuta.
Robimy to tak jak Paweł
To z braciakiem! No i ja prawda bolę, nie wolę, robimy to z braciakiem!
Tak jak Paweł
No i ja prawda bolę.
Ja tu gram, a ty Mateusz Borek. Góralu, czy ci nie żal? Chuju, że ja Sima mi Kaleta.
Kurwa. Dobra, odkujemy.
Nie ma, że impreza bez talerza. Nie ma, że to legal. Nie słucham flera i nie słucham fleta.
Tak! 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 Dobrze, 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 dobrze.
Bo to dziś kupiłem od Żyda, nie się rozjebał.
Tak! Tak, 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 kurwa, tak!
To co tutaj lata, to mefa, nie mewa. Dupsko tak wypukłe, że rozjebała piję kole.
Tak, tak, kurwa, tak!
Chronię się kurwa przed Jadę se nad wodę, nie Robimy to z braciakiem, tak jak Paweł i Matyma.
Przed kurwą farmazonem! Nie! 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 Aka za 24 złote! Dawaj, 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 błagam, kurwa, błagam!
Rozjebała leżak, bo jej dupa była wielka. Heja, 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 hejka.
Błagam! Tak, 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 kurwa, wygrałem to, tak jest!
Palce hejsa, palce bejseka. Wracam se z misji, wracam se na chatę i ale tam nie
Tak, tak, kurwa, tak! Tak jest! Wow!
W stronę Mississippi, w stronę Mississippi.
Co? Dobra, lecimy kurwa dalej. Czekaj.
Stadion dziesięciolecia i ja jako dzieciak już chciałem robić tam deal. Dziś 400 koła dla ojca za benza, bo to dla mnie jest drill.
Co? Co mi trafiło?
Ty się śmiej, co nosi podróbki, a one dają mi kwit. Na tyle aż przestałem być a pełne kieszenie nie starczą na dziś. Aşkım nerelere geldim. Beni çok gergin. Robię transfer jak Fenerbahçe. Teraz każdy mówi do mnie już nie wybaczę. Aşkım geldim. Sensizlik beni yanımda.
Siadam z flaszką, minuty mijają.
Raz Dzinol.
Nagle wyszło, że hokus je zajął.
I kto jeszcze?
W końcu słyszę bandyty szem. Ona wie, po co tu przyszłem.
2 razy 200.
Wjeżdża słoń burdelu.
Jedną Merganiego.
Pożar burdelu.
To styl uliczny, mój drugi dom to dom publiczny.
Dobra, część chyba lepszy mi się wydaje też.
Pali się, pali się, kurewski ogień. Ratuj się kto może, ratuj się kto może.
Kurwa!
Dziwka się pyta o premię, gitarzysta się rzuca w płomienie.
No i już jest chuj.
To są kurwa kpiny. Jeszcze zawrócimy w burdelu.
Jak kurwa? Co?
Ratuj się kto może, w tej komorze brakuje tlenu. Choć pociąg w tunelu i pełno mam w worze, dokończę samemu. Z gołymi cycami po dworze popierdala pół personelu. Pożar w burdelu!
Pożar burdelu. Ratuj się kto może, w tej komorze brakuje tlenu.
Kurwa!
Choć pociąg w tunelu i pełno mam w worze, dokończę samemu. Z gołymi cycami po dworze popierdala pół personelu. Pożar w burdelu!
Nie! O nie!
Ty jesteś nienormalny.
Nie jestem, no idź mi stąd! Ja 500.
5 stów, 5 dup.
Papa 500. Nie no. A mam nadzieję, że wam się podobało przynajmniej. Nie wiem, kończę widzowie, bo to nie ma sensu. Przybałem 500, mi się już nie chce nic. Dziękuję za dziś, serduszko dla was i bajo jajo. Pa pa.